A two is a motorway running from the western to the eastern border of Poland. A dwa to autostrada biegnąca od zachodniej do wschodniej granicy Polski. The motorway is part of the European E thirty route connecting Berlin with Moscow. Autostrada jest częścią europejskiej trasy E trzydzieści łączącej Berlin z Moskwą. In Poland it passes three large cities: Poznań, Łódź and Warsaw. W Polsce mija trzy duże miasta: Poznań, Łódź i Warszawę. On the Polish-German border in Świecko-Frankfurt-on-Oder it joins the A twelve motorway. Na granicy polsko-niemieckiej w Świecku-Frankfurcie nad Odrą łączy się z autostradą A dwanaście. On the border with Belarus it will be connected to the M one highway in Terespol-Kukuryki-Brest. Na granicy z Białorusią zostanie połączona z autostradą M jeden w Terespol-Kukuryki-Brześć. Road plans and some works took place even before World War Two. Plany drogi i niektóre prace miały miejsce jeszcze przed drugą wojną światową. But intensive construction of the motorway began in two thousand one. Ale intensywna budowa autostrady rozpoczęła się w dwa tysiące pierwszym roku. The section Nowy Tomyśl-Konin, about one hundred fifty kilometers long, has been fully open since two thousand four. Odcinek Nowy Tomyśl-Konin o długości około stu pięćdziesięciu kilometrów jest w pełni otwarty od dwa tysiące czwartego roku. An additional one hundred kilometer section from Konin to Stryków near Łódź was opened two years later. Dodatkowy stukilometrowy odcinek z Konina do Strykowa pod Łodzią został otwarty dwa lata później. The European Football Championship motivated to complete the entire section from the border with Germany to Warsaw by twenty twelve. Mistrzostwa Europy w piłce nożnej motywowały do ukończenia całego odcinka od granicy z Niemcami do Warszawy do dwa tysiące dwunastego roku. East-west from Warsaw, A two is being gradually expanded. Na wschód od Warszawy A dwa jest stopniowo rozbudowywana. A two is officially named the Motorway of Freedom. A dwa jest oficjalnie nazwana Autostradą Wolności.